Cześć, siemanko, z strony Fortin Game i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z FIFA Mobile i niestety muszę zacząć całą FIFA Mobile od początku. Wiecie czemu? Ponieważ mi się całe skasowało. Teraz widzicie właśnie Pulisika wstawiam, bo wszystko mi się skasowało od początku. Muszę teraz zrobić inną drużynę. No i jest mały problemik w takim przypadku. Ale nie ma tego złego, co by dobrze, że nie wyszło, będzie więcej będzie tych odcinków. No i teraz, no robię tak, robię, co ja robię? Odcinek. Nie, tak naprawdę, po prostu nie wiem, co się stało, ale skasowała mi się ta FIFA i to jest tyle. Zaraz przejdziemy do głównej części tego odcinka. Tylko ja muszę powkładać skład. Jeszcze paczka jest. Na początek specjalnie zszedłem. Oczywiście jest polski akcent, nie Wulis. Oj, coś tutaj. Dobra. O, i mamy wybrać, proszę Państwa, oczywiście herb. Szczerze, nie wiem, jaki herb mam wybrać. Nie przygotowałem się na to. Ja lubię Arsenal, ale nie jestem przekonany do tego, żeby brać herb Arsenalu. Mam tutaj Al Nassr może. Albo mam pomysł. Wezmę. Gdzie jest? La Liga. A, to jest Santander Smart Bank, okej. Gdzie tu wywiało? O, dobra, PKO Ekstraklasa. Weźmiemy tutaj Pogoń Szczecin. Pogoń Szczecin, ładna ma koszulki. Bierzemy Pogoń Szczecin. Jesteśmy Szczecina. Oczywiście nazywamy się Fortin Game. Jak zwykle, bo inaczej nie można. I teraz tutaj Mbappe nam mówi, jaki możemy drużynę wybrać. Tu jest... To jest Hiszpania.
Tu jest Anglia. I muszę powiedzieć, że Anglia wygląda bardzo ładnie. Batshuayi, Bolden, Donker, Mbeumo. Piątek jest nawet. Siecie, Żurkowski, Bednarek. O kurde. To nieźle. Z Niemiec Kehrer. Wygląda Adeyemi fajnie wygląda. Füllkrug wygląda ładnie. Gerhard, Wagner, Italiani. Z Italii, Quagliarella, Singlion, Reset Award. Taremi! O! Tu muszę powiedzieć, że jest większa szansa na trafienie czegoś dobrego. France, Maupay, Gomis, Camiero, Mercher. Chyba jednak bardziej mi się podoba z tego, więc wybierzemy z tego i zobaczymy, co będziemy mieli. Takich trzech Polaków leci. Zamykam oczy. Wiecie, co już jest. Ja nie wiem. Pierwsze 100. Co jest? Bali, okej. Kolejny. Żurkowski, dobrze, jest. I teraz Bednarek. Aj, Jaremczuk. Ale okej. Ojej, ale Mbappe mi tu wyemigrował gdzieś daleko. Zobaczymy, co my tu mamy. Co my możemy... Tu jest nasza Pogoń Szczecin. Chcę wejść w drużynę. A no tak, bo są za... A, no tak. Jutro Valverde będzie. S? Będzie Valverde, bardzo dobrze. O! Ulepszył się nasz skład. Shot free kick. Żurkowski, oczywiście. Penalities. Penalities. To chyba Jaremczuk jednak. Jaremczuk. Dobra. Ty, a co ty tu robisz? Nie, Wulis tu musi wejść. Wulis jest najlepszy. Dobra. Ten RB, CB. Okej, okej. Okej, okej. 70 overallka. I lecimy dalej. Tu mamy Intermediate. Ciekawe, co jest tutaj. Uuu, Kai Havertz. Dobrze, widzę, to ja sobie na szybko zrobię to i przejdę do meczu. Przecież jest paczusia i uwaga, co będzie w tej paczce? Ja nie patrzę.
Klich! O kurde! Ale czad! Czekajcie. Questy muszę zrobić. Tu mamy pełnoprawny polski skład zaraz. Klich jeszcze nie z DC United. Za kogo tu może wejść Klich? Bardziej chyba za Potsa wejdzie na przykład. O, ale czadzior! Klich! No Klich to jest przekot. Muszę wam powiedzieć. Klich jest najlepszy. Dobra, więc lecimy kick dalej. A ja zaraz do was przyjdę. Tu jakaś nowa ranga weszła. I jakieś nagrody są. I tu jest od razu już paczuszka. Ja nie patrzę. Wy będziecie wiedzieć, co będzie. Jest to i jeszcze raz. Korbaut. Nieźle. Muszę przyznać, nieźle. Story. Co mamy w story? Story mamy free pack. A, to są takie. To są takie free packi. Rank i o, free, tutaj jest coś. Jakbym takiego gościa, jakiegoś z nich teraz trafił, to już kończę odcinek. Ale nigdy nie ma fajnie. Nigdy nie może być fajnie. Welcome offers. Welcome offers. Nie ma żadnych fajnych ofert na razie. Jeszcze nie. Będą, ale nie ma. Więc dobra. No dobra, no to gramy meczyk, proszę państwa. 1-0 na razie wygrywamy. 71 overallka. Uwaga, jak tam poradzi sobie nasza Pogoń Szczecin z Chelsea. Na, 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 na. Przechodzimy do najciekawszej akcji meczu chyba. Nie wiem, może najciekawsza, a może nie. Jest, udało się, jest. Nasz skład: Jaremczuk, Pulisic, Barobe, Asamoah, Klich, Żurkowski, Sterling, Havertz, Mount, Jorginho, Kante, Cucurella, Koulibaly, Silva, Reece James i Mendy. Uwaga, Barobe zagrał. Pulisic, zniepilnowany Jaremczuk. Jaremczuk do Pulisika i strzał i gol! Christian Pulisic, 62 minuta. I to jest gol kapitana. Fortin Game.
Niesamowite podanie Jaremczuka i strzał z pierwszej piłki Christiana Pulisica może robić wrażenie. Jeszcze atakuje Chelsea. Jaremczuk nie potrafił sobie poradzić, ale przejął to Żurkowski. Żurkowski, podanie do Pulisica i Pulisic się zatrzymał, ale będzie walczył z Jamesem. Wygrał ten pojedynek z Jamesem. Jaremczuk! Ale niestety Jaremczuk na offside. Choć chcemy zobaczyć to jeszcze raz, ale ewidentny offside Jaremczuka. Ależ przestrzelił to tę akcję. Mógł jeszcze podać, ale niestety. Wybicie dalekie. Przejął Mount. Mount kontra Niewulis. Niewulis jednak zdobył piłkę. Pulisic. Pulisic tutaj oczarował Azpilicuetę. Uwaga, dośrodkowanie i gol! Darboe! Fenomenalna bramka! 3-0 wygrywa Fortin Game z Chelsea. Uwaga, leci Jorginho. Jorginho był tam faulowany, ale jest już koniec przywileju korzyści. Tego Silva rozpocznie Havertz. Havertz. N'Golo Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante nadal biegnie z piłką. Jednak nieudane podanie i wybijają piłkę, choć Jaremczuk może zdążyć, ale nie, nie zdążył. Wybicie. Klich kontra Kante. Sterling przy piłce. Uj, wybicie niebezpieczne. Jeszcze może być szansa, proszę Państwa. Uwaga, Niewulis, wyszła piłka i jest out dla Fortin Game. Już skończyło się zagrożenie, proszę Państwa. Ależ zagrana piłka daleka, ale niestety nie dojdzie do niej zawodnik Fortin Game. Narobę może tam zagrać daleką piłkę. Do Havertza zagrali. Havertz Jorginho. Przejmuje Żurkowski. Aj, niedobre podanie do Jaremczuka, ale jednak, który odzyskuje piłkę. Darboe, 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 biegnie Darboe, Darboe! Gola nie ma, Pulisic, nie! Nie ma bramki, proszę Państwa. Żurkowski przy piłce. Asamoah. Podanie do Pulisica. Pulisic i gol! Darboe w ostatniej sekundzie meczu strzela drugą bramkę w dzisiejszym spotkaniu. Idealnie to zrobił Christian Pulisic. Tak jak widzieliśmy na powtórce.
I koniec, proszę Państwa, pierwszego meczu w historii Fortin Game. Widać, że bardzo się szkolili na ten mecz i pokazali klasę, co pokazuje ich wysokie zwycięstwo. I widzieliście, jak to wszystko poszło idealnie, a teraz za wygranie tego meczu dostajemy Kaja Havertza, proszę Państwa. I przechodzimy do eksperta, gdzie meczy będzie w sumie tyle samo. Będzie o jeden więcej. A czemu tutaj? Czekać, co? O, tutaj mamy potwora niezłego. I ja jeszcze muszę dać tego Havertza do składu. I coś Star Pass jakiś. Co to jest? O kur... Saliba! A, Saliba! <laughs> O kur... Jego na pewno nie będę miał. Znaczy ja się nawet nie myślę, że jego będę miał. Za 30 poziom będzie można zdobyć takiego żydowskiego ikonik Sanderson Park. Okej, a będzie można zrobić coś dobrego na... Tutaj można zrobić Saliba, ja cię! A co tutaj? Aha, to już można kupić. Okay. Nieważne. Okej, calm down, calm down, bro. Saliba, jakiś Star Pass. Dobra. Tylko to jest Saliba. W sumie można było powiedzieć, że to koniec dzisiejszego odcinka, więc ja się bardzo z wami serdecznie żegnam. Do widzenia.